Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Robię właśnie sobie dżem z żurawiny i będę przygotowywać boczniaki do przechowywania przez zimę. I dzisiaj podam Wam, jak ja to robię, pokażę Wam, jak ja to robię, podam przepis. Tutaj ja już mam wszystko poodmierzane, dokładne proporcje i składniki, co ja używam i ile będziecie mieli w opisie, także zerknijcie sobie, palcem kliknijcie w tytuł i tam Wam się wszystko wyświetli, pojawi. No na samym początku trzeba rozpuścić wodę z cukrem, zagotować to, doprowadzić do wrzenia. Przy czym ja cukier używam trzcinowy, nie używam tego cukru takiego białego, tylko cukier trzcinowy i tutaj też Wam polecam kupić cukier trzcinowy. Jest on taki chyba bardziej aromatyczny i zdecydowanie lepszy. Ładnie się to rozpuściło i to wytwarza taką dosyć gęstawą konsystencję. Cukier z wodą. Do tego teraz wsypuję żurawinę. Prędzej oczywiście umytą, a jeszcze jedna gdzieś mi uciekła. Ja tutaj robię sobie porcję razy sześć od razu za jednym zamachem. I teraz wiecie co, ja to gotuję tak około dobre pół godziny do czterdziestu minut, żeby to się fajnie podgotowało. I do żurawiny dodaję pokrojone jabłka i gruszkę, bez pestek, bez tych takich gniazd nasiennych i to wszystko teraz będę gotować, tak wiecie co, około pół godziny do czterdziestu minut. Tylko jak będziecie robić, e, przyszykujcie sobie pokrywkę. Musi to być pod, przykryw-, pod przykryciem, bo żurawina będzie niestety strzelać. Co chwilę przemieszajcie, bo też żeby nie przywierało to do spodu i nie całkiem, tak, tylko zostawić takie delikatne uchylenie, żeby nadmiar pary wychodził. Co prawda są tutaj dziurki w pokrywkach y, do odparowywania, ale tej pary będzie tyle, że przez tą pokrywkę będzie słabo wychodziło. Przestawiłam garnki, jedno i drugie się już gotuje. Zobaczcie, jak żurawina oddycha, jak ona tutaj pyka i tu trzeba właśnie przykrywać pokrywką, bo będzie strzelało i będzie dużo sprzątania. Teraz jak to zaczyna się gotować, dodaję sobie cukier waniliowy. Czekajcie, muszę odmierzyć, żebym sobie tutaj łyżek nie pomyliła. I sok z cytryny. E, cytryna tutaj bardzo fajnie ustabilizuje kolor. Zachowa się ten kolor e, taki, jaki ma być. Nie zczarnieje, bo przeważnie jak się robi jakiekolwiek dżemy, marmolady, zwłaszcza z jabłek, one ciemnieją przy smażeniu. To jest naturalny proces. No i żeby zapobiec temu takiemu brązowieniu, ciemnieniu, dodajemy właśnie po to cytrynę. Tak samo i tutaj w żurawince. Ona już tutaj się pomalutku, jak to powiedzieć, no rozwala, rozgotowuje, ale jeszcze jej tutaj trzeba dobre pół godzinki. Niech ona się gotuje i tutaj ta woda też mi się już zaczęła gotować. I wrzucam boczniaki. To jest woda nieosolona. E, boczniaki szykuję sobie na zupę flaczkową. E, bardzo dużo robimy, lubimy flaczki, aczkolwiek ja niekoniecznie przepadam za wołowymi ze względu na dość intensywny zapach i zdecydowanie bardziej preferuję flaczki z grzybów. Do tego celu nadają się świetnie kanie, pospolicie zwane przez nas sowami. No ale w tym roku <laughs> mamy takie bezgrzybie tutaj u nas, że znaleźliśmy raz chyba tylko cztery czy pięć kani, to poszły od razu na kotlety. No a w zimie z zupy flaczkowej się chce, więc ja tutaj będę gotowała boczniaki. Świetna jest naprawdę zupa flaczkowa z boczniaków. Zagotowałam wodę, doprowadziłam ją, doprowadziłam ją do wrzenia i teraz wrzucam tutaj boczniaki. Po co? Po to, że zobaczcie, teraz jak one są, trzeba je pokroić w takie paseczki, żeby imitowały nam prawdziwe flaczki. Zobaczcie, to wszystko się kruszy. Boczniak jest grzybem twardszym jak kania, więc tutaj jeszcze pół biedy, ale kania ona się obsypuje. Tak samo i tutaj, a sparzony, zobaczcie, już te blaszki trzymają się, nie rozwalają się. Także po to się sparza, żeby one raz zachowały twardość, skurczyły się i żeby przede wszystkim dwa te blaszki się nie rozwalały. Ile to sparzać? Dosłownie minutkę. Wrzucamy na gorącą wodę. Ja tutaj sobie łyżką je poprzyduszam i będę wyciągać. Chwilka, moment i boczniaki są już sparzone. Tak samo jest, jeżeli chodzi o kanie. I teraz to wszystko sobie przełożę do druszlaka, żeby mi odciekło i będę kroiła to w paski. Zobaczcie, to się w ogóle nie dziarmoszy, jak ja tutaj sitkiem wybieram.
Nic się nie rozrywa, nic się nie rozwala, także gotowanie tutaj e, powoduje to, że to się robi wszystko takie jakby twardsze, sprężyste. E, jeszcze też e, niebawem podam Wam bardzo fajny przepis na boczniaki bądź właśnie sowy w słoikach zasmażane i w zalewie. To jest po prostu coś pysznego. Ale to gdzieś za tydzień, jak się tutaj obrobię z tymi pracami. Tutaj zobaczcie, jak to tutaj oddycha. Ja skręciłam gaz, bo to dosyć mocno strzela. Jeszcze zostało jakieś dwadzieścia minut, żeby mi się gotowało. I w tym czasie wyciągnę sobie wszystkie boczniaki. I teraz to zblenduję, tak żeby powstała taka jednolita masa. Żurawina, ona jest taka goryczkowata i może być czuć w niej posmak takiej goryczki. Jeżeli nie lubicie takiej goryczki, to można żurawinę przed przystąpieniem do robienia po prostu przemrozić, zamrozić ją i ta goryczka zostanie wyciągnięta przez mróz i nie będzie jej czuć, bo tutaj ona teraz jest tak delikatnie wyczuwalna, ale to nic, ja akurat nie taką lubię. No i blenduję. Dość. Gotowe. Długość blendowania i konsystencja po zblendowaniu zależy tylko i wyłącznie od Was. My tutaj e, lubimy, żeby były takie kawałeczki owoców, kawałeczki jabłka, gruszki, czy nawet tej żurawiny, więc ja tutaj aż tak dokładnie tego nie blenduję. Zostawiam z kawałkami owoców. I teraz do tego dodaję miód. Oczywiście ja już to robię na oko, także nie będę tutaj się bawiła w odmierzanie łyżką. Wy oczywiście tak. Mm, resztę z palca. Pyszny. Teraz to wymieszam i jeszcze raz stawiam na kuchenkę, tak żeby z piętnaście minut jeszcze popykało na takim wolnym ogniu. Nie więcej, piętnaście dwadzieścia minut i wystarczy. W międzyczasie kroję sobie tutaj boczniaki i zobaczcie, jak one teraz wyglądają po ugotowaniu. Są one takie jędrne, sprężyste, nic się tutaj nie rozwala, blaszki się nie rozwarstwiają. I kroję je teraz na paseczki, takie, żeby imitowały naturalne flaczki.
I jak to wszystko pokroję, zostawię jeszcze troszeczkę, żeby one odciekły, żeby nadmiar wilgoci odciekła i podzielę sobie na takie porcje, jak już mi tam powiedzmy do zupy są potrzebne. Pomrożę i później będę miała gotowe już do wyciągnięcia, wrzucenia do zupy i będzie szybciutko i wygodnie. Często pytacie się mnie, jak ja daję sobie radę, jak ja to wszystko ogarniam, kiedy ja to robię. Słuchajcie, to jest po prostu raz. Praca zespołowa to nie tylko jest y, moja praca, ale pracujemy tutaj wszyscy całą rodziną. No i tak naprawdę y, tylko jedność y, gwarantuje sukces w tym, co się robi. I jak to mój dziadek zawsze y, mówił i babcia, jak jest wóz i ciągną go dwa konie równomiernie, to wszystko idzie super. Ale jeżeli jeden z tych koni się obija, a ciągnie tylko jeden, to niestety nie ma siły, padnie i ten drugi i nic z tego nie będzie. Tak samo i tutaj. To jest praca zespołowa. A dwa, e, robię kilka rzeczy naraz. Tak jak tam e, gotuje mi się e, dżem z, e, dżemik z żurawiny. Tutaj robię, powiedzmy, już przygotowuję sobie boczniaki do zupy na zimę, a w drugiej kuchni letniej suszą mi się warzywa. Także cały czas e, robię kilka prac naraz, żeby nie tracić czasu, żeby wyrobić się. Także to taki jest chyba mój sukces, mój sekret. <laughs> Nawet nie wiem, jak to nazwać. Dżemik dżemikiem, ale zobaczcie, co tutaj Edziu pichci. Grzybki na masełku, boczniaczki.
Ja wolę sobie samo grzyb, grzybki usmażyć, przynajmniej wiem, co jem, kurczę.
Słucham? Czekaj ty, ja ci dam. A tu akuratnie zobaczcie, za oknem jest ciemno, kolacja, także no fakt, mogłaby to być ostatnia wieczerza. <laughs> Wolisz nie ryzykować, tak?
Jak coś się koło tego.
Ale grzybki w Edzia wykonaniu są naprawdę fenomenalne i powiem szczerze, że tak tutaj chodzę koło tej patelki, <laughs> zaglądam, przyglądam się, ale one takie e, muszą być chrupiące. Nabrały.
Jeszcze chwileczkę.
Długo jeszcze?
Jak skończę jeść.
No ja, ja słucham. Smaczne.
Mhm.
Kucharz robi, kucharz spróbował, to królowa może jeść. <laughs> Daj jednego. Ale one gorące jeszcze. Auć. Mmm. Pychota. Pyszność.
Już będę.
A druga pyszność gotuje się tutaj. I właśnie zabieram się za pakowanie do słoików szybko, co by mi tu wszystkiego nie zjadł. Zostaw mi trochę. <laughs>
Akurat będziesz miała zajęcie, to...
Nie, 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 zostawisz mi tutaj, ja sobie odłożę zaraz. Zobaczcie, jakie to jest gęste. Tutaj nie trzeba żadnych zagęszczaczy, żadnych cudowań, bo to wytwarza tyle pektyny, że samo się zagęszcza naturalnie i teraz to jest jeszcze gorące, ale jak ostygnie, to jeszcze dodatkowo stężeje i to będzie takiej dosyć gęstej konsystencji. Zobaczcie. Teraz to jest takiej konsystencji, a jak wystygnie, to będzie dosyć gęste, także naprawdę tutaj nic nie trzeba kombinować, nic nie trzeba dodawać, bo po co? Raz, że samo się zagęści, a dwa, żeby uniknąć tutaj dodawania czegokolwiek, tam gdzie nie trzeba, gdzie naprawdę nie musimy, gdzie da się uniknąć jakieś takie e, sposoby chemiczne, to trzeba to wyeliminowywać i unikać. Kiedyś e, nasze babcie robiły wszystko sposobami takimi naturalnymi, bez jakichś takich e, tych nowoczesnych wynalazków i dobre było, bardzo dobre nawet, trzymało się długimi latami, bardzo dobrze smakowało, nie psuło się, także no tutaj powinniśmy też odchodzić jak najwięcej od stosowania i szukania ulepszeń, bo naprawdę ulepszenia nie są potrzebne. Żurawinka już w słoikach. Osobiście jej nie pasteryzuję, zakładam ją gorącą do słoiczków, zakręcam i zostawiam do wystygnięcia. Pokrywki zachycą i do piwnicy. Tutaj zostawiłam trochę na boku. On już troszeczkę podstygł i zobaczcie, jak on teraz tutaj wygląda. On stygnąc momentalnie się ściąga. Tutaj na wierzchu robi się coś w rodzaju gumki, ale to z tego względu, że nie jest przykryty. Tu w słoiczku tego nie będzie. Tu jest dostęp powietrza i ścina się tak jak na kisielu. Robi się taka powłoka, ale w środku zobaczcie. On jest już takiej konsystencji, dosyć gęsty, szybko ściąga, także tutaj, tak jak mówiłam, nie ma potrzeby dodawania jakichkolwiek zagęstników. I smak? Mm.
Fenomenalny. Taki dosłownie jak lubimy. Tu jeszcze czekają grzybki. Są przepyszne, a córcia tutaj,
Ja jako mistrz dziwnych połączeń stwierdziłam, że połączę te grzybki z dżemem e, i powiem, że są przepyszne.
no dokładnie, wzięła grzybka, wzięła trochę tego, mówi, że wow, mówi fenomenalne. I powiem Wam, że ja sama wzięłam, spróbowałam grzybka z dżemikiem. Mm.
Niestandardowe, ale dosyć ciekawe połączenie.
Obłędne. Bardzo ciekawe połączenie, tak, bo grzyby są smażone na maśle na chrupko. To jest słodkawo-goryczkowato-kwaskowe, bo tutaj jednak też jest sok z cytryny. Jest ta goryczka z naturalnej żurawiny i to połączenie jest idealne. Także ja nie przemrażam. Wiem, że sporo osób przemraża, żeby tej goryczki się pozbyć, ale właśnie ta goryczka później w połączeniu z mięsem, czy chociażby teraz tutaj przez przypadek odkryłyśmy, tutaj córka odkryła, w połączeniu z pieczenią, z pieczystym, czy chociażby z grillowanym jest perfetto. Na dzisiaj to będzie tyle. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam dużo radości, zadowolenia, jak najwięcej przetworów, oby Wasze spiżarnie pękały w szwach, oby Wam w zimie niczego nie brakło i żeby przednówek u Was był bogaty, a nie biedny. Tego Wam życzę z całego serca. No i cóż, trzymajcie się. Do następnego!